Uff, wreszcie chwila dla siebie. Tylko nie to! A jak to kurier z paczką? Nie no, nie wychodzę. Siri, odbierz telefon! Siri! Jezu! Użyć tego żelu czy tego? To i tak nie ma znaczenia. Od tej ciepłej wody chce mi się siku. Podobno ludzie dzielą się na tych, którzy sikają pod prysznicem i na kłamców. Co to za dziwaczny włos? Wczoraj go tam nie było. Chyba. Zmieniam się w wilkołaka? Zawsze wolałam wampiry. Edward ze Zmierzchu. Nagroda Nobla należy się wynalazcy gąbek i myjek. Trochę żelu i tyle piany. Technicznie rzecz biorąc, używam dzięki temu mniej płynu, więc oszczędzam. Czy to znaczy, że ratuję planetę? Jestem bohaterem i artystą. Może byłabym bohaterem, gdyby moja myjka nie była plastikowa. Czy dziś jest odpowiedni dzień na peeling? Kiedy ja go ostatnio używałam? Nałóż odpowiednią ilość na twarz. Super. A co to znaczy odpowiednią ilość? Skąd mam wiedzieć, jaka ilość jest odpowiednia? Ja nic nie wiem. Masuj delikatnie. Okej, to potrafię. I pozostaw na 10 minut. Co? Aż tyle? Po pierwsze, nie mam tutaj zegarka, więc skąd mam wiedzieć, kiedy minie 10 minut? A po drugie, to ja tu tyle nie wytrzymam. Będę liczyć. Raz, dwa... Nie, no to jest zły pomysł. Nuda! Nuda! Nuda, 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 nuda. Nuda! Jestem niewykorzystanym talentem. Skarbem tego narodu. Głosem mojej generacji. Au, to zaczyna szczypać. Ale mam teraz miękką skórę. Wow! Jestem światłem... Dobra, już kończę z tymi wygłupami. Okej, umyta. Wychodzić czy jeszcze się moczyć? Jak wyjdę, to trzeba będzie umyć zęby, nałożyć balsam. Za dużo z tym roboty. Zostaję jeszcze tutaj. No to jak tu jestem, to może bym umyła włosy. Kiedy ja to ostatnio robiłam? 3-4 dni temu? Wytrzymają jeszcze 2 dni. Jestem czysta, jestem piękna, gotowa, by stawić czoło światu. Mówi się czoło, czy mówi się czoła? Nawet nie umiem mówić po polsku. Jestem beznadziejna. Nikt mnie nie pokocha. O, pająk. Ech, powinnam się umyć chyba jeszcze raz. Tak, kochani, mam nadzieję, że druga część filmu O czym myśli dziewczyna pod prysznicem Wam się podobała. Jeżeli tak było, zostawcie mi kciuka w górę, zasubskrybujcie kanał, koniecznie zajrzyjcie na mojego Instagrama i obejrzyjcie poprzedni film na moim kanale. A ja już się z Wami żegnam. Pa, pa! Do zobaczenia!